Bocuse d'Or dla kucharza jest tym, czym dla sportowca jest olimpiada.
To jest konkurs życia. Jest czymś niezwykłym.
Cześć, nazywam się Jakub Kasprzak i już niedługo, bo 4 listopada będziecie mogli zobaczyć, czym jest Bocuse d'Or. A Bocuse d'Or to jeden z najbardziej prestiżowych kulinarnych konkursów na całym świecie. 4 listopada w Krakowie odbędzie się polska selekcja do tego konkursu. Tak więc trzymajcie kciuki, bo ja zrobię wszystko, aby 4 listopada pokazać się z jak najlepszej strony i przejść dalej do eliminacji kolejnych, które odbędą się w Budapeszcie. Niestety jest to konkurs, który wymaga również ogromnych środków finansowych, porównywalnych do Formuły 1, czyli wygrywa ten, kto ma nie tylko smak, styl, technikę i jest kreatywny, ale też ten, który dysponuje sporym budżetem. Ja mam to szczęście, że współpracuję ze świetnymi partnerami, którzy mnie wspierają i mam nadzieję, że również dzięki nim będę mógł zaistnieć w tym konkursie. Paul Bocuse to jeden z pionierów kuchni francuskiej, twórca idei Nouvelle Cuisine, czyli nowego nurtu w kuchni francuskiej, który dodawał lekkości tej kuchni. W 1987 roku Paul stworzył konkurs Bocuse d'Or, który do dzisiaj jest uznawany za jeden z najbardziej prestiżowych konkursów kulinarnych na świecie. W 2019 roku doszliśmy do europejskich eliminacji, które odbyły się w Tallinie. Te eliminacje pokazały tak naprawdę, co trzeba zrobić, jaką pracę domową trzeba odrobić, aby pójść dalej. Mam nadzieję, że w moim przypadku był to tylko i wyłącznie przystanek, krótka lekcja tego, co można zrobić dalej, tak aby w kolejnej selekcji iść do samego finału, czyli do Lyonu. Bocuse d'Or to najbardziej prestiżowy kulinarny konkurs na świecie. Polska edycja odbędzie się 4 listopada w Krakowie. Trzymajcie bardzo mocno kciuki, ponieważ ja będę jednym z 5 uczestników, którzy zawalczą w tym konkursie o to, aby pójść dalej.